No idź, idź. Dobra, dobra. To ma być ten pokój? Tak. Teraz tutaj mieszkasz. No dobrze. Chyba okej. No, dobrze, a więc zostaję ci teraz samą. A tak, i ubrania masz już rozpakowane. Okej. Dobra. Dobra, czyli tak, tu jest łóżko, tam jakaś dziwna półka. Szafa, szafka. A, no i biurko. O, no i laptop z Facebookiem. No dobra. Tak, karta trochę przeszkadza, no ale co mi tam szkodzi? Przecież gorzej być nie może. Ech, trudno. Teraz tylko trzeba się jakoś tutaj ogarnąć. Chociaż w sumie jest już późno, to chyba pójdę spać. Albo przejrzę, co jest w szafach. Tak mnie to strasznie ciekawi. Co oni tutaj dali? Co wygląda na jakąś szafę z biżuterią, a co na drugą szafę z biżuterią, czyli nic ciekawego. Okej. Tutaj jak widać nic nie ma, to pójdę dalej. Okej, lornetka jakaś, trzy torebki, łańcuszki, tam jakieś stroje, szalik i na samej górze książki i do szkoły. Na dodatek niektóre. Fatalne miejsce na książki, no ale dobra, niech tam im będzie. Mam pomysł, poprzekładam wszystkie książki tutaj na dół. Ugh. Jakieś gazetki. No i na samym końcu, o. Teraz tylko zostało mi to poukładać. No i będzie gites majonez. O Jezu, jedna wpadła aż tutaj. Dobra.
Dobra. Okej. Okej. Teraz tylko je poukładać na półce. Trochę ciężko będzie, no ale co mi tam. Spróbuję. Chociaż w sumie jestem kiepska w układaniu książek. Może po prostu tam wrzucę. Okej, okej. Może lepiej to mało. Jednak chyba za dobrze mi to nie wyszło. Mimo tego, że miałam dobre intencje. Głupie książki. Jeszcze ta głupia książka jest jakaś taka lepka. No. No i jakoś tam niby mi się udało upchnąć. Dobra, ale teraz już chyba na serio czas na sen. Okej. Nie ma to jak łóżko we własnym domu. Dobranoc, mamo. Dobranoc, tato. Dobranoc, córciu. Dobranoc. Nikt nie przyjdą się ze mną pożegnać. Dobra, to ja idę do łóżka. Ach, dobra. Dzisiaj ranek, a więc czas do szkoły. Ale na pewno nie pójdę do szkoły tak w tej kokardzie. Chociaż może ona nie jest taka zła. Dobra, nieważne. Wpierw napiszę maila. Dobra, nieważne. Okej, przypierw maila. Szkoły, dobra, tak. Okej. Nic ciekawego tutaj nie ma. Ciuchy, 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 ciuchy. Jednak chyba pójdę w tym, co jest. To już nie jest takie złe. Ciuchy. Dobra, jedna szafa, druga szafa. I co by tutaj wybrać? Tak. Wpierw zacznijmy od góry.
Na górze jakieś tam bransoletki, które są chyba na szyję. Jakieś tam... nie. Z góry na pewno nie biorę ciuchów. Dobra, czyli tutaj może coś jest. Nie, tylko dwie rzeczy. Nic ciekawego. No kurczę, czy naprawdę w tym domu nie ma żadnych porządnych ciuchów? A no tak, no jeszcze przedmioty szkolne. Ale co ja mam je spakować? Torebek nie mam dość dużych na tę kupę ksiąg. Kurczę, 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 kurczę. Same problemy. Nie, no ja nie mogę. Nie wiem, czy to ten dom jest taki pechowy, czy co. Mamo, tato, już jestem gotowa. Już biegnę. No. Powiedziałam, że już jestem gotowa do szkoły. A gdzie książki? Nie mam gdzie ich upchnąć, od kogoś pożyczę. No dobrze. Przyniosę ci je do szkoły. Ale gdzie ja je dam? Do szafki? Nie mogę. Czemu? Co, będziesz tam trzymać ciuchy? Nie. Czy ktoś nam wszedł do domu? Nie, sprawdzam właśnie. No to dobrze. Już się bałam, że nam ktoś wlazł do domu. Nie chcę tutaj włamywacza przed pierwszym dniem szkoły mojej córki. No ja też nie chcę. No ale dobra, mamo, posłuchaj. Ja nie mam miejsca w szafce. Co ty tam trzymasz, ciuchy, czy jak? Nie, mam różne inne ważne rzeczy. Muszę trzymać tam lektury i inne książki. Co ty nagle tak polubiłaś książki? Nieważne. Uff, idę już do auta. Dzisiaj idziesz na piechotę do szkoły. Co? Nie ma szans. Tak, tak. Co ty taki leń się zrobiłaś? Marsz mimikiem do szkoły. Tak, świetnie. No i se poszła i mnie tak zostawiła. Ja na piechotę do szkoły? Chyba sen. Ale nie mam wyjścia. Skoro mi nie dadzą samochodu, to muszę iść jakoś na piechotę. Głupota. Uff. Nie mieli już lepszego pomysłu, naprawdę. A nawet nie wiem, którędy ja mam iść do tej szkoły. Nowy dom i oni oczekują ode mnie, że ja od razu będę znała drogę do szkoły. No dobra. Spojrzę przez okno, jaka pogoda. Okej. Wygląda na to, że nie jest burzowo. A tak to bym miała chociaż jakąś wymówkę.
No i na to wychodzi, że muszę iść do szkoły na piechotę. No i niby to ma być ta szkoła? Pff, też mi coś. Takie drzwiczki to ja robiłam, jak byłam mała. Głupota. Dobra, nieważne. Wchodzę już. Co tam blokuje? No. Nareszcie chociaż można się tam częściowo dostać. Sorry za blokowanie przejścia. Nieważne. Nic się nie stało, no ale dobra. Dobra tam. Co ja poradzę? Ty może jesteś nowa w szkole? Tak, jestem nowa w szkole. To dlatego się tak uszykowałaś, to zrobi dobre pierwsze wrażenie. Tak. No wiesz, nowa szkoła, nowi ludzie. Trzeba zrobić na nich dobre wrażenie, żeby mnie polubili. Niekoniecznie, ja tam bym się tak nie przejmowała tym dobrym wrażeniem. Jak coś, to wiesz, możesz mi powiedzieć. Ale ja muszę teraz lecieć. No spoko. Pa? Pa. Ta szkoła jest chyba mało tolerancyjna, czy coś takiego. Dobra, nieważne. Dobra, czyli tak, tu są szafki. Tam jest automat, chyba sala od plastyki, sala od muzyki. Nie, sala od plastyki, sala od muzyki są w jednym. Dobra, to jedno nieważne. Gabinet dyrektora, jadalnia, składzik, sala od WF-u. Okej, już chyba mniej więcej ogarniam. Chociaż nadal nie wiem, gdzie jest sala od matmy. Może się kogoś spytam. Mogłam spytać tej dziewczyny jeszcze, jak tutaj była. Ale wtedy jeszcze się nie rozpoznawałam z tym miejscem. Dobra, nieważne, idę się jej spytać.